Szukając lokalizacji pod inwestycje, można powiedzieć, szukaliśmy miejsca, które nie jest zapełnione innymi firmami w różnych branżach. Tak jak się popatrzy na strefy ekonomiczne w Polsce, one są tak pełne różnorodności, różnych branż, różnych specyfik firm. Myśmy szukali czegoś, co da nam tą satysfakcję, że będziemy pierwsi. I też dla nas było bardzo ważne, żeby te lokalizacje, w której będziemy inwestować, patrząc na 5, 10, 15 lat do przodu, czego oczekujemy do lokalizacji, czyli nie tylko tej taniej siły roboczej, jakiej generalnie szukają firmy zachodnie, idąc do Polski, nie tylko do Polski, ale myśmy szukali lokalizacji, która spełnia nasze oczekiwania za 10-15 lat, czyli ma ten potencjał, jeśli chodzi o politechnikę i rozwoju tutaj firmy, jeżeli chodzi o innowacyjne procesy i produkty. Biorąc pod uwagę tą perspektywę 5, 10, 15 lat, to co wspominałem na temat tej konferencji, że jest dużo osób, które z chęcią by wróciło do kraju, znają język polski, ponieważ stąd wyjechali gdzieś 20, 15, 30 lat temu, tak jak ja osobiście wyjechałem. I mamy ten dylemat, że nie wiemy de facto, jaka jest oferta Opola, ale w ogóle nawet generalnie Polski, dokąd wrócić. Czyli to nie chodzi o miejsce zamieszkania, czy też nawet o pracę, tylko co z dziećmi, tak? Na przykład to, co dzisiaj mówiłem, że dzieci, które się tam urodziły, mają po 15 lat, dzisiaj przenieść ich do Polski, nie mając oferty tej edukacji na tym poziomie, jaka jest na Zachodzie, to to się graniczy z niemożliwością, można powiedzieć, tak? To jest taki jeden, można powiedzieć, punkt bardzo taki newralgiczny. Ja mam też parę osób, które pracują u mnie w zakładzie, które wróciły po 17 latach z emigracji i de facto mówią, że brakuje im tej takiej edukacji, kontynuacji w tym języku, w którym się one urodziły, tak można powiedzieć. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest to, że ja bym też życzył sobie, żeby Opole nie brało pierwszej lepszej inwestycji tutaj do naszego regionu, żeby też selektować trochę i żeby się za te następne 15-20 lat było można powiedzieć, że Opole jest znane z marki, jakiegoś produktu, jakiejś firmy lub też jakichś innowacyjnych procesów. Dzisiaj nie mamy takiej klarownej strategii rozwoju. Dzisiaj mówi pan prezydent trochę samochodówka, trochę te BPO, trochę jakieś takie firmy outsourcingowe, trochę spożywczej, trochę samochodówki. Wolałbym, aby szukać dzisiaj takiej jak jasnej wizji rozwoju tego rejonu.